Przysłowiowy groch z kapustą zna chyba każdy, tradycyjną potrawę wigilijną już nie. Jada się go tylko w niektórych regionach, ale naprawdę warto spróbować. A że doskonały groch z kapustą robiła moja babcia, to teraz pojawi się właśnie jej przepis. Zaczynam dzień wcześniej od grochu, wsypuję go do miski, kilka razy płuczę w zimnej wodzie, aż przestanie być mętna. Wtedy zalewam czystą, zimną wodą i zostawiam do namoczenia na kilka godzin, najlepiej na noc. Następnego dnia kiszona kapusta. Najpierw jej próbuję. Jeśli jest bardzo kwaśna, to przepłukuję w zimnej wodzie, ale nie przesadzam, bo to ma być danie jednak z kiszonej kapusty. No i tę kapustę z grubsza siekam, żeby nitki były krótsze i przyjemniejsze do jedzenia. Posiekaną przekładam do garnka, dodaję liść laurowy, kulki pieprzu oraz ziela angielskiego. Dolewam tyle wody, żeby kapusta była przykryta i gotuję na małym ogniu pod uchylonym przykryciem, aż kapusta będzie miękka, czyli jakieś trzydzieści do sześćdziesięciu minut trzeba sprawdzać. Mniej więcej piętnaście minut przed końcem gotowania kapusty, gdy jest już taka prawie miękka, w drugim garnku wstawiam do gotowania groch. Gotuję go w wodzie, w której się moczył, na małym ogniu, bez przykrycia i pilnuję, żeby tej wody było tyle, by groch był cały czas przykryty. W razie potrzeby wodę uzupełniam, ale nie za dużo. Gotuję tak długo, aż będzie miękki, ale żeby się nie rozgotował. U mnie trwa to mniej więcej piętnaście minut od chwili zagotowania, ale zależy to od grochu, więc oczywiście trzeba kosztować. Wcześniej go nie soliłam, dopiero pod koniec gotowania dodaję sól do wody, w której się gotuje. No i okej, do już miękkiej kapusty dodaję ugotowany groch, całą zawartość garnka razem z wodą, w której się gotował. Nie będzie jej tu za dużo, bo odparowała plus trochę wchłonął ją groch. Całość dokładnie mieszam i gotuję jeszcze chwilę razem na małym ogniu bez przykrycia. A sama w tym czasie szykuję cebulę. Cebulę obieram i kroję w pół talarki lub piórka. Na patelnię dodaję olej i kiedy jest mocno gorący, dodaję cebulę i smażę na średnim ogniu, co jakiś czas mieszając, aż cebula się zrumieni. Wtedy dodaję mąkę i mieszam, smażąc na jasnobrązową zasmażkę, którą dodaję do garnka z kapustą i grochem. Dokładnie mieszam i chwilę razem gotuję, aż mąka straci surowość. Pachnie przepięknie. Na koniec doprawiam, dodaję czarny pieprz, kminek i majeranek, mieszam, kosztuję i jeśli trzeba jeszcze odrobinkę dosalam. To danie najlepiej smakuje następnego dnia po odgrzaniu, spokojnie zatem można ugotować wcześniej, nawet dwa trzy dni wcześniej. Po schłodzeniu przechowywać w lodówce, a w dniu podania wystarczy tylko podgrzać. Serwuję na gorąco i u nas zwykle z pieczywem. Danie może nietypowe, ale bajecznie pyszne. Spróbujcie. No i smacznego.